Dostałem osiągnięcie na Steamie, co jest?
女の子の気配です。に任せて。
<laughs> Nie, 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 nie.
骨抜 きにして あげる。
Co ja kupiłem? <laughs> Przecież YouTube mi tego nie przepuści.
私に任せてくださいました。あなたのおごりね、モンブラン。従っとけよ、いいから私に。絶望メーター振り切ればー。高気圧お天気も晴れで気象予報士さんあてずっぽ。でもね、まさか予想外の谷で。遅刻ギリギリだね。
O matko, co?
おはよ
E, co?
う。
Gdzie ja jestem?
え、どうかした？じっと見つめて、私の顔に何かついてるかな？
Słuchaj, słuchaj, bo... Dokładnie, dobre pytanie, kim ty w ogóle jesteś? Gdzie ja w ogóle wylądowałem? Czy jestem znowu w szkole? Halo, słuchaj, ja sobie gram w Subnautikę. Gram sobie w Rafta. Widzę, że wylądowałem w jakimś horrorze. Dobra, kim ty jesteś?
もう、何言ってるの？
No, no kim ty jesteś, no?
も しかして、まだ頭がお 眠さんなのかな？
No trochę przespałem, no słuchaj, no.
ナナコだよ。
Nanako, dobra.
あなたの幼 馴染よ。
Nie zapamiętam tego imienia.
玉崎ナナコ。
Tak, moja przyjaciółka z dzieciństwa.
変な冗談はやめてほ しいな。
Fajnie, fajnie, Nanako, dobra, słuchaj, bo jest taki problem.
ま ったく。その様 子 だと、どうせ昨日の宿題も忘れてるんでしょう。
Nie wiem, co tutaj robię. Aha.
せっかく昨日の夜、メッセージ送ってあげたのに。
Aha. Tak, nie przeczytałem tego. Byliśmy trochę zajęci z tego, co widzę.
ま っ たくもう、しょうがないんだから。っていうか、チルって子からメッセージ来てるよ。
No ktoś tam biegnie w ogóle. Nie czytaj mi wiadomości, może to jest prywata.
兄様、お菓子が切れた。買ってきてくれ。コンビニ限定のやつ。だって、チルちゃんって確か、隣の駄菓子屋さんに住んでる子だよね。
Tak, to są, to wygląda na to, to jest sąsiadka moja.
うーん。兄様っ て呼ばれてるんだ。へえ。
No, no co no sąsiadka, no co ty chcesz?
そうだね。別にいいんだけどね。
Poza tym czemu w ogóle z tobą rozmawiam, słuchaj. Um, aplikację mamy jakąś, widzę.
どうしたの？
Znaczy ja ledwo widzę, bo mam to dosłownie na jedno oko. Taka aplikacja, której nigdy...
え？
To pewnie przez nią tutaj jestem.
どう せエッチなサイトとか見てたんでしょ。
Słuchaj.
それ、絶対危 ないや つだよ。
Ja chcę stąd wyjść.
消しといた方がいいよ。
Ta. Ja chyba... Dobra. Co w ogóle za aplikacja? O, nie możemy jej usunąć. No oczywiście, klasyk. Świat Isekai dosłownie.
先生来たよ。
O, dzień dobry sensei, słuchaj, muszę z tobą poga- Nie, nie pogadamy. A chciałem zapytać tak właściwie, gdzie ja jestem. I o mój wiek. Najlepiej wiek postaci. O kurde, zapomniałem mojego telefonu. Chwileczkę, chodźmy do tego stołu. O. Jesteś, mój kochany telefonie, tylko czemu jestem tak daleko? Dobra, weźmy ten telefon. Eee, co się dzieje?
Paczka? No otwórzmy to, no jak już jest to tego. Darmowe to nie będę narzekał. O! Ała! Przywaliłem w monitor! Eee, Google pewnie, o, pewnie Apple'u przysłało mi tego V R-y. Nie, no nie gadaj, że ty ich zakładasz tako. Założył tako. Aha, ładują się. No, ładujcie się wy te od Apple'a Google. Oho. O, wow.
おめでとうございます。選 ばれしお客様、突然のことで申し訳ありません。
Znaczy, cześć.
私はリースと申します。
Eee, cześć, Risu. Risu?
はい、リースです。
Kim ty jesteś?
何を隠そう、私は天界のエンジェルリング社で働くエリート天使なのです。
Co?
エンジェルリング社は悪魔退治を請け負う天使たちの会社。
Jaki demony?
そしてお客様は悪魔と戦う勇者として選ば れました。
Jaki nowy bohater? Ja to nie pisałem.
それはとっても名誉なことなんですよ。
Ech.
おめでとうございます。
Mogę się zwolnić?
百聞は一見にしかずです。悪魔に取りつかれた女の子たちはすぐそこまで来ています。あなたのフ ェロモンショッ ト昇天させちゃってください。
Czemu taka wkurwiona jesteś na mnie? Jakie... Co? E? A ja, a ja mogę coś powiedzieć?
フェロモンショットの準備はいい ですか？
O, jak fajnie wyglądasz. <laughs> Taki chibi małe. E? Czekajcie, bo mój angielski jest beznadziejny, ale na co ja się przepisałem? O! <laughs> Co to jest? Dobra, to tym strzelam.
前にいますです。
Co? E, e, coś tu idzie.
やっちゃいましょう。
Sio! Sio! Sik! Dobra, jak się wypuszcza te feromony? Nie, nie podchodź! Nie podchodź! No. Ej, bo coś nie działa.
あの、えっと、手紙読んでください。
Ej! Ej, ej! Bo, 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 bo coś nie działa. Co mam zrobić? Może mam jej tym, tym pierdolnąć? No. E. Aha, dobra.
左に注意してください。
Okej, chyba ła... O matko! Nie, nie, nie! Sio, sio!
そっちかー。お前なんて嫌いなの
<laughs> To jest straszne.
に。やるねー。
Dobra, chodźmy tam.
女の子の気配です。
E.
気
Co? O.
持ちいい。
Boom headshot! <laughs> Dobra, wracajmy. Aha, aha, patrzcie, snajperzy.
ゴーゴーです。
Boże, w co ja gram? Boże.
体が、体が熱いな。
To jest straszne. O. Dostałem osiągnięcie na Steamie, co jest?
女の子の気配です。任せて。
Ha, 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 ha. Nie, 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 sio, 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 sio ode mnie.
骨抜 きにして あげる。
Jumpscare'a mi zrobiła. Leżeć.
また凍っちゃった。
Skoczyła na mnie. O, demon.
悪魔の気配がします。気をつけてください。やっちゃいましょう。
Czekajcie, to jest nauczycielka? Nie, nie podchodź do mnie!
ああ、欲しいの。やっちゃいまし ょう。
Koronawi, odsuń się ode mnie.
生徒に。やっちゃいましょう。
Czekaj, wciągam. Nie, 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 sio. <laughs> Nie, otoczyli mnie! Otoczyły mnie!
変わらぬ吸引力です。
Kurwa, wypie, dalej ode mnie. Nie! Sik! Ty, Chibi, możesz się trzymać z tyłu, a nie zasłaniasz mi? Dobra, teraz tutaj, ta?
女の子の気配です。
Oj.
ダメ。
Nie podchodzić!
ダメ。
Nie podchodzić! Nie podchodzić do mnie! Ostrzegam! Jestem uzbrojony!
今の彼氏欲し
いいじゃないか。
O, no, kolejne osiągnięcie.
うまいぞ。
Okej, pyk.
お見事。さすがは選ばれしお客様 です。
Tak, kurwa, kupiłem. Matko. Co ja kupiłem? <laughs> Przecież YouTube mi tego nie przepuści. Dobra, co dalej?
い かがですか？初めて悪魔を退治した気分は。実はですね、この学校は悪魔に狙われているのです。
Demony, ta?
悪魔 は女の子たちに取り付き、操ることで学校を混乱に陥れようとしています。
Dziwne te demony, ci powiem.
このままでは学校が、いえ、いずれは世界が大変なことに。
Ja się na to nie piszę. Znajdź se. Nie, ja się na to nie piszę. Nie.
そんな、もうお客様しかいな い んですよ。
Zabieraj te gogle, zabieraj ten pistolet, odsuń się ode mnie najlepiej.
本当は私自身が戦えればよかったのですけど、天界と魔界の協定で天使と悪魔が人間界で直接争うことは固く禁じられているのです。
Aha.
だからそのフェロモンゴーグルを扱う勇者としてお客様が選ばれたというわけです。
<laughs> Roman Gogle. Ja pierdzielę, coś ty mi... Co, co... Dlatego nigdy się nie otwiera paczek nieznanych.
はい。悪魔を見たり フェロモンショットを撃てたのもそのゴーグルの力。
A mogę je zdjąć?
今、私の姿が見えているのも、ゴー グル の力というわけですね。
A, dzięki tobie jeszcze to... Mogę je zdjąć?
副作用として、女の子にモテモテになったりもしますが。まあ、これは役得ですね。とりあえず今日のところは、悪 魔の気 配 は 消えましたので。
Żeś mnie wjebało w, w tą sytuację, wiesz?
お疲れでしょうし、ご自宅にお帰りになられては？
Tak, do domu chodźmy.
明 日からの戦いに備えて、しっかりと英気を養うのも、勇者たる者の務めですから。
Ty zostajesz. Ja pierdzielę, w co ja się wkopałem?